Poszli, poszli, idą. Z lewej, z prawej. Proszę bardzo, proszę bardzo. Jest półmetek, jest półmetek, no. Widzę, że kierowniczka się przystała. Bardzo dobrze, bo kierownik musi być trzeźwy. Jedzie, jedzie, jedzie. Daje rady. O, niestety. Daje rady. Kierownik. Kierownik skończył.
Pięknie poszło.
Pięknie, pięknie.
Widać, brakowało w chłodnicy trochę.
Tak. Ale weselutko teraz jadą. <laughs> Całkiem inaczej. Jest. Poszli, poszli, idą. Ostro idą. Jest, jest. Są na półmetku. Tak, tak, tak. Kierowniczka podjęła pierwszą próbę. Idzie nieźle. No idzie.
Widzę, że te młode grupy tak na pół się tutaj dzielą. Dziewczyny nie odstają.
Gotowe.
Mhm.
Gotowe. Jeden. Jadą.
Ale pięknie, pięknie. Krót, krótko i wyraż.
Ale wesoło. Jest. Koniec.
To ciasno idą.
Trzeźwo idą, powiem. Trzeźwo idą, ale doszli. Proszę bardzo.
O, technika, opanowanie.
Oj. I praktyka. Technika i praktyka. Proszę bardzo. Jest. Gotowe.
No, szykuje się nowy lider wyścigu.
I weselutko. Weselutko. Proszę bardzo. Oni musieli ćwiczyć chyba wcześniej. Są.
I poszli.
Idą ostro. Jak idą. Jak idą.
Nieźle, nieźle idzie.
Idą nieźle. Półmetek. Proszę bardzo. O, o.
Wziął to wszystko na siebie.
Tak.
Pięknie. A w taki gorąc to coś piękny widok.
Tak. No ale niestety silnik musiał się schłodzić, natomiast kierowca trzeźwy do mety dojechał. Jest koniec. Jaki czas? Poszli, poszli, idą ostro, ostro, idą ostro. Tak, są na półmetku, już. Już, tak, tak. Próbują we dwójkę. Jest.
Prawie że wyrwał tą, ten płyn chłodzący, chłodniczy.
No w końcu trzydzieści pięć stopni, silnik musi się schłodzić.
I jedziemy dalej, wracamy.
Tak, jadą weselutko, jadą weselutko do mety. I już, pięknie, pięknie, są, są.
Mamy rekord? Start!
Poszli, poszli. Idą z jednej strony, z drugiej strony. Proszę bardzo. Ach, jaj, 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 wypadek. Dobrze, ale zebrali się w sobie i jadą dalej. Są na półmetku, tak jest. Proszę bardzo. Proszę bardzo. O, dobra. To naprawdę zwycięstwo nie jest ważne.
Ale zauważ...
Ważne jest, żeby piwo wypić.
Ważna jest też bardzo pozycja, w jakiej pije się piwo. I tutaj nie wiem, czy odjąć ze dwie sekundy.
Jadą, jadą, jadą. I już meta, meta, proszę. Zadowoleni.
Pięknie.
Poszli, poszli. Łagodnie, łagodnie. Kochani, łagodnie idą. Są na półmetku. Jest. Jest.
Jest. No niestety meta zbliża się nieuchronnie.
Oczywiście nie można przejechać na pole sąsiada, ani te...
Marcel i Łukasz. Marcel i Łukasz. Mar...
Start!
Poszli, poszli, idą. Jeden wolniej od drugiego. Idą panowie, idą, jeszcze idą. Półmetek się zbliża. Półmetek się zbliża, panowie. Jeszcze idą. Jeszcze idą. No wychodzi na to, że Bartek przekracza linię mety.
Brawo dla Bartka!
Poszli, poszli. Poszli, idą. Poszli, idą. Tak, tak. Tak, Bolek troszkę wolniejszy, Adrian troszkę.
Dziękujemy Adrianowi za udział.
Poszli, poszli, idą. Idą, Marcel rutyna. Proszę. Jeździ tylko w nocy i po pijanemu. Aj, aj, aj. Niestety wygrywa. I poszli, i poszli. I jadą. No widać, że to już jest wyższy stopień. Jadą wolno, jadą wolno, cały czas jadą. Jest półmetek, jeszcze jadą. Jest półmetek, jeszcze jadą.
Bardzo ładnie idzie.
Dobrze idą. Dobrze idą, proszę bardzo. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Kochani, kochani, a brawa gdzie? No gdzie brawa? Proszę, o, super. No, dajcie tych chłopaków, żeby coraz to wolniej jeździli. Proszę bardzo, proszę, no pięknie, no. Niesamowicie, sam bym nie potrafił nawet tak. Nie sam, o, o, proszę bardzo, no coś pięknego.
To mój znak. Gotowi? Do startu. Start!
Poszli, poszli. To już są panowie rutyniarze. Rutyniarze umią jeździć, proszę. Tu już nie ma lipy.
Spokojnie można sobie iść na piwo teraz, zanim dojadą.
Tak myślę, myślę. Proszę bardzo, proszę bardzo. Nie ma lipy. O tak. Prosimy o brawa, prosimy o brawa, bo ci ludzie naprawdę dobrze jeżdżą.
Doping, doping dla swoich uczestników, dla swoich kolegów.
I tak, walka jeszcze trwa, walka trwa, walka trwa, walka trwa.
Brawo!
Brawa dla wszystkich uczestników. O, żeby falstartu nie było tam. Start!
Poszły, poszły, idą. Ja, widać, że to rutyna. Proszę bardzo, proszę.
O.
Już buzi, już są buzi. Już są buzi. I jadą, i dmuchają. No tak, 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 tak. Chyba te bananowe są słabsze, nie? Jadą, proszę, proszę. O!
Jest, brawo!
Jest, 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 no.
Jest druga!
Widać, że Malina nam wszystkie nagrody pozbiera.
Widzę, że dwie dziewczyny na porządne trafiły.
Tak, tak, tak.
Porządne prezerwatywy.
<laughs> Niesamowite, niesamowite.
<laughs> Pomóżcie, pomóżcie koleżance.
Coś podobnego. Popatrz, a mówią, że pękają. Wszystkiego najlepszego. Tak jest. Buzi było. Proszę to uwiecznić na zdjęciu. Jest pierwsza nagroda. Kochani, brawa dla was wszystkich, naprawdę.
No i najwolniejsza oczywiście, i o to chodziło.